Później dopiero zmieniono tenor tego hymnu narodowego. Bracia i siostry, dlatego pamiętając o tym, że miłość ojczyzny to nie jest pobożne życzenie, ale to jest nakaz Pisma Świętego. Dlatego niech w tym nabożeństwie fatimskim w sierpniu towarzyszą nam szczególne modlitwy za naszą ojczyznę. A trzeba ufać Matce Bożej, że ona potrafi nas wyprowadzić z największych kryzysów. Wydawało się też w 1655 roku, kiedy Szwedzi nas zalali, że Polska zginie, bo nawet byli magnaci jak Lubomirski, Zborowski, którzy walczyli z wojskami królewskimi zamiast z wrogiem. Nigdy u nas nie było za dobrze, chociaż były okresy triumfu i chwały za Stefana Batorego. Ale może być lepiej. I módlmy się, żeby nam Pan Bóg zesłał opatrznościowych mężów. Trzeba powiedzieć, że rośnie nowych ludzi plemię, które coraz lepiej rozumie stan, w jakim znajduje się nasza ojczyzna. I módlmy się o to, żeby nie nastąpiła jakaś nowa zawierucha wojenna, bo wojna pozostawia po sobie zgliszcza, które trudno później uratować. Bracia i siostry, kończąc to rozważanie, polećmy nasze osobiste sprawy. Stanowimy tu jedną wielką rodzinę maryjną, a rodzina ma to do siebie, że jedni za drugich się modlą. My, kapłani, polecamy was w tych nabożeństwach i w prywatnych modlitwach, bo to jest nasza powinność i wasze intencje. Ale my też jesteśmy pod tym względem równi z wami, bo w Kościele nie ma równych i równiejszych. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. I wielkość nie zależy od tego, kim kto jest, ale od tego, jaki kto jest. Bo mówi się nieraz, że Kościół nie docenia roli kobiety. Bardzo docenia. Matka Boża Niewiasta przecież jest ponad apostołów, ponad wszystkich świętych, ponad świętego Józefa. Nie miała święceń kapłańskich, a jest wyższa od biskupów i kapłanów i papieży. Tu jest promocja kobiety. I tu się pokazuje, że kobieta, która ją naśladuje, która ją kocha, która liczy na jej pomoc, może się stać równie wielka. Tu jest prawdziwa promocja kobiety.
I okazuje się, że też Chrystus, żeby podkreślić rolę kobiety, nawet takiej, której w życiu nie wszystko się udało, to nie apostołom się pierwszy zjawił, ale tej grzesznej Marii Magdalenie, której w życiu wiele rzeczy nie wyszło, ale płakała za swoje grzechy. I jej się pierwszy objawił i powiedział jej, żeby udała się do apostołów, że on zmartwychwstał. A więc Kościół promuje kobietę. To nie jest prawda, że jest kobieta degradowana w Kościele, bo wszystko zależy, kim jesteśmy, a nie to, jakie piastujemy stanowisko. Po śmierci nikt nie będzie się nas pytał, kim byliśmy, jakie funkcje, tylko jak spełnialiśmy. Tak jak w przedstawieniu. Byłem kiedyś na przedstawieniu i proszę zwrócić uwagę, że tam był król, prezydenci, ale najbardziej mi się podobał dziad. Najlepszą rolę zagrał dziad. Wszyscy się z niego śmiali. A więc ważne jest, jaką rolę odgrywamy, a nie to, jaką funkcję piastujemy. A my, którzy się tutaj modlimy, najlepiej rozumiemy Boże posłannictwo. I każdy taki udział w tym nabożeństwie nas uświęca, nas promuje, a równocześnie daje gwarancję, że jesteśmy przez Boga w sposób szczególny umiłowani, że odpowiadamy na Jego apel. I ten trud waszego pielgrzymowania, te odpusty zyskiwane sprawią, jestem przekonany o tym, że wielu z was nie zazna czyśćca. Bo odpust zupełny gładzi wszystkie niedoskonałości. I w godzinie śmierci taka osoba pobożna, pielgrzymująca, zyskująca odpusty, nawet gdyby się nie wyspowiadała, a zbudzi akt za grzechy, otrzyma odpust zupełny, a odpust zupełny zwalnia od czyśćca. Jestem przekonany, że bardzo wielu z nas nie zazna mąk czyśćcowych, bo Pan Bóg wam policzy to pielgrzymowanie, te trudy niewygodne, może nawet uśmieszki z powodu waszego pielgrzymowania. To pamiętajmy o tym, my jesteśmy mądrzy, nie ci, którzy się z nas śmieją. Oni wtedy rozpaczać będą. Pan Bóg ich nie skaże do nieba. To oni wiedzą, że to nie dla nich miejsce, bo oni całe życie wybierali co innego. Pan Bóg uszanuje w godzinie śmierci ich decyzję. Pozwoli im wybrać to, co przez całe życie wybierali.
Dlatego dziękujmy Bogu, że możemy pielgrzymować, że te rzeczy rozumiemy, że tu stanowimy wielką rodzinę maryjną, a w tej rodzinie maryjnej, nie indywidualnie, ale w takiej rodzinie możemy otrzymać takie łaski, które nie otrzymamy w modlitwach prywatnych, bo stanowimy Bożą maryjną rodziną. Zwracamy się do Matki Bożej jako Matki Kościoła, ale naszej najlepszej Matki. I ona z funkcji macierzyńskiej nie odwoła nigdy, bo jest Matką Kościoła. I co podkreślił Chrystus, mówiąc Janowi: oto Matka Twoja. Przez to powiedział, że każdy wierzący ma matkę. Dlatego prośmy, byśmy się okazywali coraz lepszymi jej dziećmi. W tym duchu polećmy intencję obecnego kustosza, tutejszą parafię, intencję księdza kustosza Ryszarda, żeby wyszedł z tych dolegliwości związanych z operacją, by cieszył się zdrowiem najdłuższe lata, ale żeby też, tak jak tu się modlił, jak pustelnik, i w tym domu na ulicy Grabskiego pamiętał o nim, a my też o nim będziemy pamiętać. I na pewno mu to zdrowie wyprosimy. Te skutki, które wydają się dzisiaj niemożliwe do osiągnięcia, będą możliwe do osiągnięcia, bo jeśli tylu ludzi będzie się za niego modlić, to Matka Boża tych głosów, jestem w to przekonany, nie odrzuci. Polećmy też sprawy Ojca Świętego, który z powodu wierności Ewangelii jest często atakowany przez masonów, przez wrogów Kościoła. Ileż on przeszedł upokorzeń, ale on nie może niczego odwołać, bo by zdradził swoją misję. Nawet gdyby śmierć miał ponieść, to on niczego nie odwoła, niczego nie sprostuje, niczego nie zmieni, bo przestałby być apostołem Jezusa Chrystusa, a przecież jest strażnikiem wiary, jest zastępcą Boga na ziemi. Dlatego, gdy otwieramy radioodbiornik Maryja, widzimy, jak ludzie często się modlą za niego. Nikt ich do tego nie zmusza, a instynkt wiary im to podpowiada. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusowy. Jedni za drugich módlmy się, a tak wszyscy będziemy lepsi, szlachetniejsi, inni będą nas więcej szanować i my z innymi będziemy mieć lepszy kontakt. W tym duchu polećmy też naszą diecezję legnicką, metropolię śląską, archidiecezję wrocławską, jej problemy, diecezję świdnicką, wszystkie polskie diecezje, wszystkich polskich biskupów, kapłanów, zakonników i zakonnice. Szczególnie módlmy się za Elżbietanki z domu świętego Rafała, wszystkie osoby życia konsekrowanego, stowarzyszeń życia apostolskiego. I w tej łączności ze zmarłymi połączmy się z wszystkimi czcicielami Matki Bożej.
Polećmy ciężko chorą Marię, zdrowie siostry Felicji, siostry Bonifacji i chorych kapłanów, szczególnie w domu emerytów. Słonecznej światłości.